Spoko, powiem wam, naprawdę. Nawet mi ten rozmiar już tak bardzo nie przeszkadza. Chociaż no, brakuje tutaj gazu. Stanowczo brakuje mi tutaj gazu, ale nie jest źle. Siemano, ja wybrałem się dzisiaj na testy Surrona. Miałem się wybrać kiedyś, wypożyczyć coś takiego w, w Beskidach i sobie polatać po, po górach, ale nie pykło. Wszedłem na stronę i w sumie każdemu polecam, można sobie tam wypożyczyć, umówić się tak jakby na jazdę próbną takim, takim czymś. No i jest to wersja podstawowa, odblokowana. Jedzie to siedem dyszek i przejechałem kawałek i działa to naprawdę, naprawdę dobrze. Początkowo wydawał mi się malutki, ale to dlatego, bo przyjechałem motorem i ten. I no jak wiesz, mój motor jest trochę duży. O, tak sobie nawracamy. No, motor jest trochę duży, jak usiadłem na to, to wydało mi się to po prostu no malutkie, nie? Ale powoli się do tego przyzwyczajam, oswajam się z tym. Mm, nadal szukam hamulca nożnego, którego tu nie ma, i sprzęgła, którego też tu nie ma, żeby wbić po prostu na luz, którego też tutaj w sumie nie ma. <laughs> No, a, a jeśli chodzi o jeśli chodzi o jazdę tym, to no naprawdę spoko się to zapowiada. Mogę w końcu do lasu sobie iść, polatać trochę. Nawet wyskoczyłem tam. Już mi się odzywa. Żyłka normalnie downhillowca. Brakuje mi tutaj teraz gazu. A ile mamy? sześćdziesiąt.
Akurat w tym egzemplarzu nie działa za dobrze tylny hamulec, więc nie będę tutaj tak jakoś bardzo dobrze i bardzo szalał i upalał go, no bo jest błoto, a jak ten tylny hamulec trochę tutaj zapowietrzony jest, to po prostu po prostu może być potem gleba jakaś. Dla mnie. Mam tryb sportowy, tutaj są tryby, jakieś wyświetlacz. No i rwie to nawet na koło, jak sobie zahamujesz i dasz mu w opór, to nawet podrywa na koło. No i zobacz. No, jak widzisz, to siedem dyszek leci. Fuh, na mnie to szału nie robi, ale, ale na niejednym na pewno tak. I naprawdę jest to zrywne. Jak jadę teraz czterdzieści, dam mu gazu, to czuję, że czuję, że on zaczyna po prostu takiego, takiego zrywa ma, nie? Ha! Tam była jakaś fajna, fajna nitka. Przynajmniej tak mi kątem oka wpadła. Okej. I teraz mogę powiedzieć wam, już jadę tym, nie wiem, którą minutę, no z piętnastą może. Ty, ja tutaj chciałem wjechać na gazie, a tam jest jakiś stawik. Mm. No, jeszcze tym już nie wiem, którą piętnastą minutę może. No, sprzedawca powiedział, że mam tak z pół godzinki do godzinki czasu spokojnie. Mm. No to sobie nie będę żałował, a co mi tam. No i powiem wam, po tych x minutach zaczynam już się przyzwyczajać do tego, że on jest stosunkowo, stosunkowo mały. O, z początku to czułem się, jakbym jechał na jakimś, nie wiem, na jakimś psie, <laughs> bo takie malutkie to jest, albo na jakiejś kozie, a teraz w sumie jestem wychylony na maksa do tyłu prawie, ale zaczynam się jeździć wygodnie.
Dobra. Pora znowu wjechać w jakiś taki trudniejszy teren. Tak, żeby, żeby coś po, posprawdzać możliwości tego. Mm. Muszę wam powiedzieć, że wow, to nawet, nawet mięciutko to wszystko wchodzi póki co. Także jeśli chodzi o jakieś muldy, to bardzo fajnie to pochłania, ale kamienie już bardziej, bardziej czuć te kamienie. Ale ogólnie zawieszenie wybiera nawet ładnie. Tutaj wyskok jakiś. Pyk. Lightowo. Fajna alternatywa zamiast właśnie roweru. Tak jak w downhillu sobie śmigam. A właściwie od dwóch lat już prawie nie jeździłem, bo nie mam czasu. To takim czymś sobie pojechać do lasu, poskakać, pobawić się. Fajnie. Znalazłem tutaj nawet trasy jakieś rowerowe. Także są tutaj hopki. Trzeba przetestować ten sprzęt na jakichś hopkach. Takich niewielkich, bo tutaj jakieś są malutkie. Zapewne. Ale tak jak tu na przykład. Mhm. Poczekaj, znowu go trzeba obrócić. He, to jest fajne. Staniesz obok, dasz mu trochę gazu, poderwiesz go i sobie go obrócisz bez problemu. A motorem, jak ostatnio utknąłem, to miałem tyle, tyle roboty, żeby go po prostu wyjąć, że no szok. A tym zabawa jest naprawdę niezła po takim lesie. Motorem nie mógłbym sobie na takie coś pozwolić. Takie szybkie manewry, mm, taką mobilność po prostu. Podjazdy na przykład tu, potem tutaj gdzieś w dół. No bo on trochę dużo waży. Ponad dwieście kilo zalany ze mną. A tutaj myk, myk, tu też jakiś podjazd.
Na luzie. Na luzie wjechał. Naprawdę, im dłużej jeżdżę, tym, tym bardziej mi się to podoba, ej. Poważnie. Pomimo to, że to nie jest ta wersja, w ogóle ona nie jest stuningowana ani, ani popodkręcana, to jest zwykły, podstawowy model. Mm, tylko na trybie sport po prostu jestem. I kurde, działa to, nie? Na dziko gdzieś sobie wjadę, żeby się nie zgubić. Kurde, to... O, tutaj też są. Jak... A, dostałem w oko. Też są jakieś jakieś rowerowe hopki. Mhm. Nie będę tego tutaj skakał tym, bo nie pytałem się w ogóle nawet, kto odpowiada za szkodę, jakbym go popsuł. A, dostałem gałęzią. O, dobra, pora zawrócić, bo wjadę w las i zginę. Zgubię się. Wow. Tutaj nie. Gdzie to było? Tam. Hmm. Ale objadę to dookoła. No. Naprawdę. Dla żony byłoby to idealne. Ja bym sobie mocniejszego wziął może. Jak kiedyś bym kupował. Ale tak jak dla kobiety, to myślę, że starczyłby jej w zupełności. Hmm. Dobra, skąd ja przyjechałem? Ty. Stamtąd gdzieś. Hmm. No mamy tutaj normalną manetkę w tym, bo nie wiem, czy wspomniałem. Także jest normalna manetka. Jeśli chodzi o manetkę i po puszczeniu tej manetki, no on zaczyna nam hamować też silnikiem. Hamulce mamy inaczej niż w rowerze, bo w rowerze z przodu jest tylny, znaczy z przodu, z prawej jest tylny, a z lewej przedni, tutaj jest na odwrót. Mamy tak jak w motorze, że po prostu z lewej strony, tak jak sprzęgło, to, to mamy tylny, a z prawej, tak jak normalnie hamulec przedni, mamy hamulec przedni. Normalnie leje się we mnie już. To jestem ubrany w kurtkę na motor.
Ale ładnie, ładnie powiem wam. Gdzieś na dziko jeszcze bym uderzył. Spróbuję na to tylne, a co mi tam. Hmm. W sumie bardzo fajny trening przed motorem, na przykład jak masz coś takiego i wyczujesz sobie na tylne koło, to potem na motorze też łatwiej. A? Dobra, ty. Wszystko fajnie, ale to tak czas y, pewnie leci, że... Która jest godzina? jedenasta czterdzieści cztery, muszę jechać z powrotem. Ty. Ja byłem około jedenastej tutaj. <laughs> A mógłbym tak jeździć jeszcze chyba, no, w opór. Po prostu no zabawa jest przednia, więc takie szybkie podsumowanko. Mm, naprawdę ten nawet podstawowy, podstawowa wersja odblokowana, no daje dużo frajdy z jazdy. Jeśli mogę to tak podsumować, no to jest to bardzo mobilne i, i chętnie bym to sobie wypożyczył takie dwie sztuki, żeby, nie wiem, wziąć sobie gdzieś z kobietą pojechać na pola i, i tak dalej. Bo obsługa jest banalnie prosta, a człowiek się tak nie męczy na tym, nie? Dlatego jak ktoś szuka sobie jakiegoś nowego hobby, które mógłby robić ze swoją po prostu kobietą, no to spoko, spoko sprawa. A, no i jeszcze jeden temat, bo ja mam sto osiemdziesiąt dwa centymetry wzrostu i wagę jakieś osiemdziesiąt kilo. I to, co teraz widzisz, to jest właśnie pod taką... pode mną, po prostu tak to działa pode mną. Wiadomo, pod kimś innym będzie to inaczej też działać, nie?